Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Smite. Dzisiaj zagramy sobie nietypowo, bo trzy na trzy. Rzadko się zdarza, żebym grał w tym trybie, a dzisiaj... A macie. Co mi tam? W drużynie mamy legendarnego Lokiego i Niuwę. Przeciwnicy to Scylla, Kali i Artemis. Zobaczymy, jak to będzie. Jak to przed chwilą się wypowiedział Loki. Mm. Loki, czyli
Good luck.
nocno siedemnaście. Będzie ciężko. Zobaczymy.
You rock. Good luck.
Damy radę. Czyli Loki jest bardzo doświadczony, to będzie wiedział, co robić. Ja będę dobijał, a Niuwa będzie się starać zabijać miniony. Niuwa chyba się jeszcze obkupuje. Niuwa.
You rock.
Niuwa. Gdzie pani idzie? Niuwa.
Enemy spotted.
Aha.
Okay.
Dobra. No ale nic z tym nie zrobię, ja muszę mieć niebieskiego buffa.
Minions have spawned.
No. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dla mnie. Sorry.
Sorry.
A.
That's too bad.
Dobra, ja idę od przodu.
You rock.
No to co, ruszamy. Scylla zaciesza. No. Uwaga.
Mhm.
Forward, my creations.
Co dalej? Kali ledwo żyje. <laughs> Artemis rozkłada pułapki. Nic z tych. Ach. W końcu się będzie musiał wycofać. Mhm. Niuwa. Oj, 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 oj.
I will return.
Mój błąd, mój błąd, chciałem pomóc. No, Loki, dajesz, jesteś w tym dobry.
The world is no barrier to me.
Pomagam. Mogę ją dobić. No, nie mamy przewagi. Ci zamiast mi pomóc, siedzą sobie po bokach.
Your middle tower is under attack.
Far enough. Wait for me! Play a little.
Dobrze. Podleczymy się, bo tutaj nie będzie zbyt łatwo. Bo Loki, ty powinieneś stać po bokach i nas tutaj... Leżysz.
That's too bad.
<laughs> Przynajmniej podchodzi do tego naprawdę luźno, co jest... Oj, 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 żadnych takich rzeczy, żadnych takich numerów.
Your middle tower is under attack.
Nie jestem w stanie obronić.
Sorry, an enemy has been slain.
Nie jestem w stanie samemu sobie poradzić tutaj. Artemis zrobiła tutaj istne pole minowe.
Has been slain.
Jak widać. Za tobą.
Always nice to have.
Ale nas sieczą. W tym trybie najgorsze jest to, że tutaj każda... Każdy punkt się tak naprawdę liczy. Każdy. Tutaj wystarczy, żeby choćby jeden z członków drużyny był słabszy, nie radził sobie i reszta pada. Naprawdę. To jest chwila, moment.
I'm going for jungle. Be careful, middle.
That's far enough.
Ultimate is ready. Slay an enemy.
Staram się.
Feel my wrath. Times.
Gonić, gonić, gonić. Potrzebuję zakupy zrobić. Użyjemy teraz blinka, bo to nam pomaga trochę podbiec. Blink mam tutaj ustawiony w autobuyu. Aj, niuwa, niuwa. Naprawdę. Musisz mi to robić. Bo jest bezczelna. Podchodzi tu i próbuje mnie zaatakować. <laughs> Sam tak robię. Podobało mi się to. Fajna akcja. Oj, oj, oj. Nic z tych rzeczy. O, dobrze są. Ariusz. Bardzo dobrze są. Hm.
Forward, creations. Holy fire, guide my hand.
Oj, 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 niuwa.
That'll help.
Nie jest, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Podejdź. To cię zastanuje i powinna cię wieża zdjąć. Właśnie. O to mi chodziło.
That's far enough.
Ha! Idealny uskok.
Your middle tower is under attack.
Zostaw mnie! Zostaw! Ojku.
An enemy has been slain.
Dobra.
I'll come and go with
Ale jest, jest zbyt duża różnica. Niuwa za bardzo szaleje.
Retreat has been slain.
Loki sobie też jakoś nie radzi dzisiaj. A dziwne, bo ten miał chyba dziesięć masterek? To jest bardzo dziwne. Nasza wieża ledwo dyszy. Nie jesteśmy w stanie jej... Ach.
Super. Niuwie ciągle brakuje many, pomimo tego, że jest magiem na dziewiątym poziomie. Scylla ma trzynaste. Artemis to samo, to już nie nadrobimy tego. Ten mecz jest niestety przegrany. Szkoda.
Oh, that is so cool.
Ale złapałem jednego killa.
An ally has been slain.
Chociaż się dobiję, proszę cię.
Your middle tower is under attack. Shut down! An ally has been slain.
Czemu wy się tak strasznie rzucacie?
Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed. An enemy has been slain. Unstoppable!
Really?
Scylla jest nie do zabicia. A Loki zamiast się trochę przyłożyć i grać jak Loki, jak prawdziwy asasyn, to on se chodzi z nami na widoku. Loki powinien stać gdzieś, nie wiem, po bokach tutaj ustawiony i czekać, jak ci tylko pójdą do przodu, żeby zajść za nich i wszystkich wybić. A nie. No, Nuwa widać, że sobie rozwinęła na maksa armię cerakotowych, terako, Boże, przepraszam, terakotowych żołnierzy. No, on tak nie radzi sobie zresztą. Można by się poddać.
Mecz był przegrany. Zbyt duża różnica. Prawie dwa razy pięć tysięcy więcej złota. Mieli, mieli dziesięć kili więcej. To jest miażdżąca przewaga. No nic, dziękuję wszystkim za oglądanie. No i zapraszam do, kolejn- do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!